Siema, siema, witam was w na moim kanale. Jak mówiłam wczoraj, to będzie dzisiaj film i dzisiaj nie będzie z tabliczką Quiza, bo kamerzysta się boi, bo tutaj spadło te serce za mną. O. No to co, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, miły komentarze, włączę komentarze i no i co, nowe tatuaże. Jak widać, to gówno się nie trzyma, bo już nie ma kleju. Dlatego to tak gówno spada i co? Dzisiaj nie będzie tabliczka Quiza, bo kamerzysta się boi, może ja zrobię. Ale zobaczymy, więc zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i miły komentarz. Dziękuję za te 26 subskrybentów. Wbijamy 100 subów, a mało brakuje. Kliknijcie tam subskrypcję tam na dole z dzwoneczkiem, będzie mi bardzo miło. No i na 100 subów zrobię salto w saltosie, więc widzimy się jutro. Na razie.